Będę zmieniał olej. Nie wiem, ile jesteśmy over the limit, bo nie mogę znaleźć, gdzie zapisałem ostatnio, jak zmieniałem olej, ale myślę, że z 4000 mil ponad to, co chciałbym, mamy przejechane, czyli myślę, że około 10-11 tysięcy. Ogólnie wymiana oleju w tym autobusie jest dość prosta, zawsze mi to dość sprawnie idzie. Jedyny problem, jaki mam, to zawsze jest to, że muszę się posiłować troszeczkę z odkręceniem filtra, ale jakoś to zawsze idzie w miarę dobrze. Jest piękna pogoda, idealna miejscówka do tego, więc muszę to wykorzystać, bo jutro już spadamy stąd, jedziemy dalej. To olej będę spuszczał do takiej wanienki, baniaczka. Zużyty olej można zawieźć do sklepu motoryzacyjnego i oni muszą przyjąć. <laughs> Zawsze, zawsze. Kurwa. O. Come on. Kurde. Kurde. O kurde. Czy ja tu zakręcam? Chyba nie. No, delikatny problem. Tak. Mamy kolejny dzień. Humor troszeczkę lepszy dzisiaj. Jadę do sklepu. Do sklepu mam jakieś 15 mil, z czego powiedzmy z 4-5 mil jest taką drogą szutrową, a reszta jest dość taką szybką drogą, a nie ukrywam, nie bardzo lubię na tym motorze jeździć po takich szybkich drogach, bo nie jest to najlepszy motor do takiej jazdy. 60 mil na godzinę to jest maks, co na tym motorze można zrobić. Później już się tak nie fajnie jedzie, nieprzyjemnie, niebezpiecznie się wydaje. No i co? No i jedziemy, zobaczymy, jak będzie.
Moje ręce. Oh my god. Dojechałem. Ręce mi zamarzły. Teraz mam tylko nadzieję, że będą mieli tutaj filtr, bo jeżeli by nie mieli, no to mam następne z 40 minut jazdy do takiej większej miejscowości, najbliższej, ale tam już jest kilka sklepów, więc tam na pewno znajdę. Wolałbym nie jechać, bo jest to kawał drogi i jest trochę zimno. Właśnie najzimniej jest, jak się zjeżdża w doliny, które są w cieniu. Normalnie od razu można czuć, jak temperatura spada i jest naprawdę zimno.
Mine goes like that. That's cool. How you doing, bud?
Morning.
All right, so I guess I'll take both of them.
So,
So I'm just gonna shut back to just do my own self and clean up my amount of fires.
yeah, I'd rather not have to do anything. You can only do so much, and that's all I can do.
Well, I'll let you know if these work. Okay.
Okay, all right. Thanks, Jared. Have a good one. Yes, sir.
Hey, I need a oil filter.
I got more sense, man.
<laughs>
I've learned.
Yeah, so I'm gonna take both of those.
Just those two?
Yeah.
It's going to be 57.12 for both, sir.
Mercantile, right around the corner. The mercantile.
Okay.
Shoot, I rode mine.
I'll check that.
The last time I rode mine, it come through Gavin Canyon. Man, I couldn't feel the tips of my fingers.
<laughs> Yeah, it hurts.
I had good
It
<laughs> Yeah.
going.
hurts, man. It's like someone took a hammer. Yeah.
All right. Thank you very much, guys.
Travel safe, bro.
Yeah, thank you.
How much is this roll?
<sighs> Mamy to.
Jestem z powrotem. Zabieram się za zakładanie filtra, bo chcemy jeszcze dzisiaj stąd ruszyć. Jeszcze mamy miasteczko takie do zwiedzenia. Ale jest sporo do zrobienia. Rymuję. No, olej jest zmieniony. Zeszło mi 2 dni. Zrobić szybko porządek jeszcze z tym, zlać ten stary olej do tych butelek, załadować motor i będziemy jechać dalej.
Dzień dobry, moi drodzy, witam się z wami po raz pierwszy dzisiaj. Tomek już chyba was witał. Sytuacja z olejem zakończona sukcesem. Na szczęście bez przygód oczywiście się nie obyło, ale możemy w końcu ruszać. Dzisiaj rano Tomek był w sklepie, kupił wszystko, co potrzeba i teraz jedziemy do muzeum pooglądać ufoludki. Nie wiem, czy wiecie, ale Tomek się tak rozkręcił z YouTube'em, że teraz przychodzi do mnie i mi mówi, kiedy mam nagrywać, co mam nagrywać i co mam powiedzieć. I jeszcze się mnie zapytał, czy mi zapisać, co mam powiedzieć. Co nie?
Co?
YouTuber?
Co?
Rękę mi połamie, widzicie? On chce przejąć mój kanał. Ruszamy?
O, YouTube.
Ruszamy?
Ruszamy, tak no. Poczekaj, musisz teraz
I'm so in love with you. You got me down again. I'm so in love with you. You got me down again.
Dojechaliśmy do muzeum, zaparkowaliśmy tutaj, taki dosyć mały parking jest, ale stanęliśmy na trzech miejscach chyba, nie ma za dużo ludzi w każdym razie. I co, idziemy poczytać trochę o UFO. Miasto wydaje się takie, jakby to powiedzieć, niezbyt zachęcające. Nie jest jakieś takie czyste, fajne. Wszystko z tego, co widzę, wszystkie biznesy są tutaj oparte właśnie na zasadzie UFO. Jak jest kawiarnia z donatami, no to nazywa się UFO Donuts, UFO tatuaże, UFO pamiątki, <laughs> UFO pralnie, wszystko, wszystko z UFO. Gotowy? Idziemy?
Takie mało kosmiczne to miasteczko jest. Takie normalne. <laughs> Uch, mali, trochę mali tacy są, nie?
Trochę mali, no.
Ja taką, żeby wiesz, maseczki nikogo nie ominą.
No i to jest pamiątka.
Mamy to.
Przechadzając się po muzeum, mogliśmy dokładnie przeanalizować przebieg zdarzeń dnia, który sprawił, że Roswell stało się światową stolicą UFO. 2 lipca 1947 roku na farmie 100 km od Roswell rozbił się tajemniczy obiekt. Pierwszymi osobami, które go odkryły, było małżeństwo, właściciele farmy. William Brazel zawiadomił o znalezisku szeryfa, który następnie poinformował dowództwo 509 Dywizjonu Bombowego w Roswell. Wojsko otoczyło teren z podejrzanymi szczątkami i rozpoczęło poszukiwania. Lokalna prasa szybko ogłosiła, że doszło do rozbicia statku należącego do istot pozaziemskich. Informacja poszła w świat i wkrótce każdy już słyszał o niewielkim amerykańskim miasteczku. Dzień po wydarzeniu Waszyngton wydał oficjalne oświadczenie, w którym stwierdzono, że tajemniczy obiekt to nic innego jak balon meteorologiczny. Materiały zostały utajnione. Wszystkim, którzy pracowali przy sprawie, zakazano o niej opowiadać. Pierwszą osobą na miejscu wypadku oraz oficerem dowodzącym był Jesse Marcel. Oficer Marcel do ostatnich dni swojego życia podtrzymywał, że to, co zobaczył na pustyni, nie było dziełem rąk ludzkich. Materiał był metaliczny, ultracienki i niesamowicie wytrzymały. Wyglądem przypominał folię aluminiową. Oficer Marcel twierdził, że to, co zobaczył, musiało pochodzić spoza naszej planety. Dajcie znać, ku której wersji skłaniacie się bardziej. Uważacie, że był to statek kosmiczny, czy raczej balon meteorologiczny?
Wait.
Słuchajcie, właśnie jedziemy po Eli. Jak oglądacie nasz kanał długo, to wiecie, że Ela to są takie aleje z tyłu domów, na których są garaże i kosze na śmieci. Później śmieciarka sobie tutaj wjeżdża i zbiera śmieci. I wjechaliśmy tutaj całkiem niechcący i zobaczyliśmy, że ich kosze na śmieci są rozmiarów jacuzzi. <laughs> No potężne, ja nie wiem, o co chodzi. Tomek bardzo lubi takie stare samochody i nazywa je duszami, więc musieliśmy podjechać i go nagrać. Co to za samochód?
To jest El Camino.
El Camino. Ano, jest napisane.
Ładny, co?
Co to jest, powiedz?
To jest sedan pickup. Właśnie nie wiem, El Camino co to jest za...
El Camino! Wiesz, co to jest El Camino?
Co?
Droga? Camino? Podróżowanie, nagrali taki film? Camino?
No to coś, nie, to jest jakieś miejsce w...
Nie, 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 to oznacza drogę.
O, no może.
Pozdrawiamy, podróżowanie. <laughs>
Trzeba, tu mam chyba te twoje chusteczki. O, chusteczki ci przyniosłem. <laughs>
Godzinę temu prosiłam o chusteczki. Okej, jesteśmy już po muzeum. Jak wrażenia?
Takie 50-50.
50-50, no dokładnie. Tak bardzo, bardzo dużo informacji.
Tak, ja bym powiedział, że stanowczo za dużo informacji jak na...
Tak, bo w ogóle szło się od prawej do lewej i te informacje tak były, wiecie...
I wszystko trzeba, znaczy nie wszystko, większość informacji trzeba było czytać.
My nic nie czytaliśmy.
<laughs> Znaczy, ja trochę czytałem, nie powiem.
<laughs> Bo były napisy, jakieś tam teksty, artykuły i tak dalej, ale były też telewizorki.
Tak.
Więc my obejrzeliśmy te telewizorki, w sensie te filmiki, bo jakbyśmy chcieli czytać wszystko, co tam było, to no nie wiem, no z 2-3 godziny by trzeba było tam łazić.
Mhm. Z 3 godziny myślę, tam było bardzo dużo, bardzo dużo informacji, tak. I to było fajnie zrobione, bo było podzielone na to zdarzenie, które się wydarzyło tam w 1947 roku.
Tak.
Następne było takie troszeczkę tam związane z wojskiem, z tuszowaniem tego.
Aha.
Było jakieś tam tak, w tym temacie związane z Roswell.
Jakie filmy powstały w tym temacie?
Była tak jakby część związana z kosmitami w starożytności, jakieś takie, tak, jakieś takie historyczne różne.
Z Miami i w ogóle. I były też doświadczenia ludzi, jak pierwszego stopnia, drugiego, trzeciego, czwartego i piątego.
Tak, tak, spotkania z UFO.
Tak.
Także no, Jak ktoś tu będzie, no to trzeba pójść.
Nie no, będąc w Nowym Meksyku, w okolicach Roswell, to tak.
Ale tak naprawdę to lepiej oglądać sobie jakiś dobry film dokumentalny, jeżeli ktoś jest zainteresowany w tym temacie i...
Tak, ale to, co trzeba zaznaczyć, to jest to muzeum tak fajnie zrobione, że po prostu są przedstawione fakty, suche fakty i ty będąc tam masz sam podjąć decyzję, czy wierzysz w to, czy to się wydarzyło, czy się nie wydarzyło.
Mhm. Tak. Tak.
Nie ma żadnego naciskania, że tak, obiektywnie
Nie, nie, właśnie to jest fajne, że tam te wszystkie informacje były takie obiektywne. Ty musisz sobie sam tak jakby...
wysunąć wnioski.
O to chciałem.
<laughs> Tak, no nie żałujemy, że byliśmy oczywiście.
Nie, nie, nie. Po to tu przyjechaliśmy tak naprawdę.
Kolejne miejsce na naszej mapie odznaczone. Także to było na tyle w tym odcinku. A w ogóle takie naklejki się dostaje w tym muzeum, jak się kupuje bilet i bilet kosztował $5?
$3 od osoby. Także cena jest rewelacyjna.
O, i to się chyba nakleja tutaj, ale no nie wiem, my nie nakleiliśmy. Także Roswell zaliczone, jedziemy dalej na południe, ale wam nie powiemy gdzie. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym filmiku. Dajcie znać, czy wam się podobało. Zostawcie jakiś komentarz na dole, bo uwielbiamy czytać wasze komentarze. Tomek ma obsesję, także zróbcie mu <laughs> przyjemność.
Nie, nie. <laughs> Zawstydziłem się normalnie.
<laughs> Tak?
Dobra, pa.
<laughs> Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa.